To znowu my, yeah boy. Baby, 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 wodkasz.
Trochę.
Kaszka, jaszkasz.
Możemy tak na prosto postawić, to by byłoby lepiej.
Sekundy, bo mi się tu wszystko... Pierwsze włączamy tu.
Uwaga, wszystko.
Główne włączanie. Boże, zaraz mi... Yy...
Puściłam siebie. Okej, dobra.
Peter, było cię słychać, jak twoi rodzice to zobaczą. Albo czekajcie, ja was inaczej widzowie ustawię.
O! Muszę jeszcze raz.
Garum, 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 se. Czemu ty masz takie słabe tu, Klaudia? Nie da się tego wyżej dać.
Nie wiem.
Dobra, widzowie, jest przechlapane, bo nie da się tego wyżej dać. Bo Klaudia zepsuła.
To tak było naturalnie, tylko że... Ej, mam plan.
O, ty.
Czekaj, tylko... O, tak też wygląda dobrze. A też się postaw telefon.
A nie lepiej by to jeszcze było tak inaczej, że to na...
Dobra, Peter, nie narzekaj na wszystko coś.
No i...
Ale kur... No, nie widać.
E...
Tak by było git. To Klaudia, trzymaj tak ładowarkę z tym. No tak. Dobra, siema. Gramy turniejek. Ja gram Edgejusem, bo muszę go podbić. Let's go. Let's go! A, i tu jest mój partner. Tu po tej stronie siedzi Peterbot.
Nie, Peter Bot prawdziwy.
No,
On nie pokazuje im, bo...
nieprawdziwy Peter, tylko no,
No, Piotrek!
Tak jakby...
Piotrek, mój kolega. Ja jestem haker dwa zero X D D D D D. Patrzcie, jakiego fraga robię.
No bo jesteś takim hakerem, który zawsze wszystko umie, do każdego dojeżdża.
Dead?
Tak? No, ale co im się dzieje?
O! Halo?
Halo? Widać?
Ej, w ogóle laguje y, przeciwników. Ej,
Gol!
Nie.
na turnieju tacy słabiaki.
No.
Mm. Ej, bo mój w ogóle kolega z Warszawy przyjechał. No Klaudia, zaś źle to trzymasz.
O, z tyłu mam! Tył. Dobra, tył dead. I razem dead.
Nie wiem, bo widzą to źle wygląda bardzo.
Miś Puchatek chciał cię zje.
Nie! Siusior podaj!
<laughs>
No.
Siusior nie mu. Mi, wiesz. Tu jest.
No chodź bliżej.
Mnie będzie ten nick prześladował do końca mojego życia. Będzie ci...
No dawaj tą piłkę, wiesz.
Ej, jesteś chyba za blisko.
No dawaj, typie.
Dlatego widać tak słabo.
Ten nick jest zajebisty.
Hmm. Siusior.
Nie do tej bramki, typie.
Siusior.
Ej, Lisnakę coś wysłał.
Na TikToka.
No czemu ty nie do tej bramki jeszcze?
Wow.
Nie do tej bramki, no.
Kto jest naj... Kto jest najlepszym gra...
Nie wiem, widzowie, musicie jakoś sobie tak głowę ustawić, bo no inaczej nie dam chyba. Kurde, trzymaj, dobra, już tak nagrywaj.
Dobra, tak będę.
Dobra, chyba dobre jest teraz nawet.
Nara.
Mogliśmy tak przecież od początku. Dobra, wygrano. I...
To ja strzeliłem ten. Peterbot.
Peter. Puddings.
Nagrywaj ekran.
Puddings.
Dobra, teraz... Uuu, masz? Dobra, słaba. Peter, gramy jeden v jeden?
No.
Jak coś to widzowie może strasznie trząść, bo mi się strasznie trzęsą ręce.
I po co?
Przestań.
Ale super brat.
Super brat najlepszy na świecie, który każdego denerwuje. A zazwyczaj mnie.
W ogóle...
No. Co?
Będę, będę, będę... A i widzowie, piszcie w komentarzach, jaki kolejny odcinek chcielibyście.
Czy,
Fortnite, no cicho. Z Fortnite'a, z Brawl Starsa znowu, czy z Robloxa?
Ło.
Kurde, ty nie
czy z innych, czy z innych na przykład gier?
Peter, nie pomagasz. Zajebiście.
Oto.
Ja nie mogę, Peter. Dobra, nieważne. I widzowie, możecie ze mną zagrać. I D wam po tej rundzie pokażę. I może na Discordzie się połączymy i pogadamy sobie. Przyjedziesz do mojej chaty.
Idealna muza teraz.
Na czempionie.
Mm.
Miś Puchatek chciał zjeść lody, ale ich nie zjadł.
Cicho.
Cicho, nie pyskuj.
Um, mam zero. Mam bardzo mało. A!
Ale zmyślasz.
No teraz już nie, ale strzelam gola.
Siusior strzelił gora.
Siusior, jej!
Grać siusior to jest siusior.
No.
Fest.
Ła!
Ło, ale ci dała rura jakaś.
Dobra, wybijam. Nie wybijam.
Dobra, haker dwadzieścia jest bardzo mocny z siusiorem.
Jestem dwa zero.
A, haker dwa zero, sorry. Jest mocny z siusiorem.
Nie, przegrana!
Aaaa, zawalam cię!
No nie aż tak do końca przegrana.
jeden zero.
No jeden zero, tylko że go pokonali. To jest, naj, to jest najgorsze.
Come on, come on. Nie no, błagam, proszę.
No patrzcie, co ja zrobię, widzowie. Patrzcie, jakie kółko.
Idealnie to zrobiłeś z, z namiocie tej piosenki, wiesz?
Kurde. Nie no. Przecież jestem prosem w tą grę. Nie wiem, tak lepiej widać? Nie, chyba tak. Czy z podkładem jednak.
Idą na naszą.
Tylko że jak ktoś, no to ta, ta podkładka to jest do rysowania przez telefon.
Wiem, wiem.
Dobra. Ja tutaj ich tutaj mogę zrobić. Misia.
Dobra, ja lecę i strzelam golą.
Strzeli, strzeli, wiem.
Co? Jak to było w bramce?
Bram.
O kurde, o kurde. Dobra, strzelaj, siusiora.
Pię.
Patrzcie, siusiora. Mój kolega tu pokaże ryja.
Dwa razy strzeliłem.
O!
Dwa, ra
Piona!
Dwa razy strzeliłem gola.
A, i to ja!
M V P meczu.
Ej, siusior, zrobiłeś dużo.
M V P meczu.
Czekaj. O! Idealnie.
I